Jedziemy do tyłu. Już kierownica sama zaczęła się obracać. To jest dla mnie zawsze bardzo przedziwne działanie. Strzałka po lewej stronie pokazuje nam odległość malejącą do przeszkody z tyłu. Teraz.
On sam hamuje, czy ty?
Ale no właśnie o,
Nie, to już wszystko, wszystko kierowca musi zrobić, tak?
Ty hamujesz?
o to chciałem właśnie zapytać, czy to tylko
Tak.
Tak.
kierownica praktycznie za nas
Czyli dalej.
Sama, sama kierownica za nas myśli.
tam myśli, ale przód, tył i tak dalej i hamowanie to wszystko my.
Yy, wszystko niestety my.
Ale jest całkiem zabawne.
Manewr
Ej, niezłe.
No.
zakończony. No dobrze, i co?
Niezły bajer.
Dobre to jest.
Tak, każda próba dokręcenia kierownicy i użycia tego koła kierownicy po prostu kończy działanie asystenta.
A.
Aha.
I generalnie pojawia się po fran... Jak jest foch po francusku? On by wtedy wyświetliłby foch.
Oj, nie pamiętam. O.
I poczekaj, co teraz?
No zamieniamy się.
A, to...
Zamieńmy się.
Już nie ruszamy kierownicy, tylko patrzymy, jak to zielone pole upływa.
Informacyjnie tylko yy, mamy tutaj cały ten nasz plac do naszej dyspozycji. Teoretycznie to jest krąg poślizgowy, ale w praktyce i tak wszystko jest pokryte śniegiem i lodem, więc możemy sobie go rozszerzyć. Yy, wracając jeszcze do E S P, yy, rozmawialiśmy jeszcze właśnie dzisiaj z Państwem z Renault i ustawienia MultiSense nie przekładają się na działanie E S P. E S P działa w każdym trybie tak samo.
Multisens, czyli ten sport i tak dalej.
Yy, tak, sport, komfort, eko i tak dalej. Przekłada się MultiSense tylko na, yy, mhm, na, na to, jak działa wspomaganie, yy, mapy zapłonów silnika.
Ja pojadę tam dalej, żeby to...
Yy, w G T kach też działa na oprogramowanie skrzyni biegów, są różne wersje w różnych trybach. Dźwięk silnika, który jest zresztą sztucznie generowany.
Ale dobrze brzmi, to ja nie mam.
No tak, ale jakbyśmy, ja nie wiem, to nawet nie wchodziłem jeszcze, nie miałem czasu w te opcje wchodzić.
Całkiem fajnie, fajnie.
Clio R S yy, była taka wersja, że można było włączyć taki, yy, znaczy można było G T R, a można tam jakiś dźwięk statku kosmicznego był też, to był absurd, trochę moim zdaniem.
No. G T R-a. No. E, tak, tak, tak. <laughs> Ale to, no ale to po temu to służy, jak i tak robią to sztucznie, no nie?
No, no. No tak, no, no to dla mnie to już jest takie już, znaczy ja już tego tak do końca nie rozumiem. Jak można jeździć, na przykład uwaga na fotografa, jak można jeździć yy, z takim dźwiękiem na przykład właśnie tego statku kosmicznego.
A tam był jeszcze chyba dźwięk elektryka, takie bzyczenie, coś takiego było.
Tak.
Jaki to jest kolor samochodu?
Yy,
Biały mamy.
Biały, tak?
tak.
Niestety.
To co, to y, ktoś chce sobie usiąść, bo jest, jest fascynująco, <laughs> naprawdę.
Mamy.
No to ja mogę usiąść, bo
Ja mam tylny napęd w swoim samochodzie, więc jest fascynująco.
Stańmy tam pod bandą.
ja mogę usiąść, bo potem chcę
Stańmy pod bandą.
Dobra.
robić zdjęcia.
Dobrze, to zapraszamy pana.
Słuchaj, jak siądziesz, to daj ostry gaz.
Daje, nie? Jest naprawdę.
Robi się zimno, chyba zależy.
Ra. Wszyscy pozapinani?
Mhm.
Proszę się zapiąć, bo troszeczkę rzucić może.
Nie, to ja będę się trzymał.
Proszę zapiąć, bo rzuci. Gdzie, to co? Mam poczekać aż ten...
Proszę podjechać tutaj na salon.
Byliśmy na jakimś rajdzie offroadowym, ja siedziałem
Nie mówimy, że nie.
w Podkalickiej z tyłu i jak wjechał w dziurę, jak walnąłem, a ja cały sprzęt na nogach.
Mhm. To wyrzuciło. Aha.
Co ten R S Drive to co on robi?
Żaganie na tym poligonie.
To jest system sportowy, system, tryb sportowy, ale on jest aktywny, bo jak teraz nacisnę go, to on się wyłączy, to momencie będzie neutral i znowu jest sport.
A, czy... Aha, aha, tak. A, dobra.
Tak? W systemie, w tym trybie sport, tak, proszę bardzo, w trybie sport trochę inaczej działa four control, jest bardziej nastawiony właśnie na dynamiczne przejazdy i, i zmienia się ta prędkość graniczna, kiedy koła się w jedną stronę zaczynają kręcić.
Można?
No i co? Jedną stronę kręcimy w jedną. I nawet następnym razem proponuję ten powrotny skręt jeszcze delikatniej, bo tu ewidentnie troszeczkę za głęboko pan skręcił w prawo, zaczęło go wstawiać w drugą stronę. To jest właśnie ta różnica, kiedy jedziemy samochodem tradycyjnym, a, a takim, którym posiada ten system four control. E, rozumiem, że pan też za kierownicą będzie jechał, bo tutaj, bo sprzęt widzę taki porządny, profesjonalny, ale za kierownicą pan się zapnie.
No oczywiście. Zawsze.
No!
G T jest zawsze z tą skrzynią.
G T ki tak. Nie ma manuala. Tradycyjnego manuala. No to co, za chwil-, za chwilkę działamy.
A?
Może niech ten trafik też przejedzie. Przejedzie, dojedzie.
Pełną mocą.
<laughs> Tak, te dwieście pięć koni pokazało, jak tutaj się rusza.
Ile on ma koni?
dwieście pięć. I delikatne ruchy na kierownicy.
Nie, bez kitu?
Mhm. dwieście pięć.
A to jest ile? To jest jeden sześć, prawda?
jeden sześć turbo, tak, tak.
No i dobrze, jeszcze proponuję spróbować, ja wiem, że na tej nawierzchni to efekt będzie dość mizerny, ale jak już jesteśmy w G T ku, to czemu nie spróbować e, Launch Control, czyli system, który chociaż na ile to jest możliwe, próbuje nam pomóc w tym ruszaniu. E, jak ten Launch Control tutaj uruchomić w tym samochodzie? Jak będzie nasza kolej, więc będziemy musieli poczekać, aż to autko trochę wróci. Lewą nogą naciskamy na hamulec, e, dwie łopatki do siebie, pojawi się napis Launch Control, wtedy gaz do dechy, puszczamy łopatki, puszczamy hamulec i system próbuje, na ile jest to możliwe, nam tutaj w takiej sytuacji pomóc.
Aha.
Oczywiście na tej, na tak, tylko na tej, na tej nawierzchni no fizyki nie oszukamy, nie ma przyczepności.
Różniczka pyta, tak?
Sam system four Control działa, oczywiście on działa w porozumieniu z systemem stabilizacji toru jazdy, czyli Z S P, to są jakby dwa, dwie rzeczy, które no, łączą się ze sobą najzwyczajniej w świecie.
Czyli tak.
Lewa noga tak na hamulec. Oni już powoli odjeżdżają, więc proponuję dwie łopatki do siebie. Pojawi się Launch Control, wtedy gaz do dechy. Gaz do dechy, do dechy gaz, tak, tak, tak.
I teraz, tak?
Trzy sekundy na to mam. Puszczamy hamulec i puszczamy łopatki. I puszczamy hamulec. Dobrze.
Dobrze.
No na ile jest to możliwe, próbuję.
Nie, ale czuć!
<laughs> Dobrze w sensie, że uruchomił się system. No i omijamy tą przeszkodę bardzo delikatnymi ruchami. Nawet był jeszcze za głęboki ten ruch. To jest ta różnica.
Ale tak chciałem.
Okej, jak zabawa w porządku, w porządku.
A to czuć trochę, kurde, ten tyłek, jak, jak schodzi.
No, no to właśnie chodzi.
Szczerze mówiąc, ale bo to jest...
I tak, i
Czuję się tę moc.
Bo na...
zapraszam lekko tutaj na lewo, tak jak tutaj jest ten początek. Oni poczekają chwilkę, tam jest na lepszą nawierzchnię. Spróbujemy launch control.
Aha, tam, dobra, na tym, na tym...
Tu, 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 tu.
A, tutaj wjechać im, tak?
Tak, jeszcze kawałek podnieść na lepszą nawierzchnię. Tylko nasz lepiej nie na śniegu.
Tu? W tą stronę, dobra.
No, tak, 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 tak.
E, tak, tyż.
Gaz do dechy. Puszczamy hamulec. No jak się już pojawił śnieg, to już niestety.
Tak, to nie, no spoko. Tam guzik od drzwi. Dobra, o, dzięki. Eee... <laughs> Ja spróbuję, poczekaj.
No tak.
Czekaj. Dobra, spoko, dam radę. Nie w takie miejsca. No, wbrew pozorom.
Jest wiatrem kolan?
Nie, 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 skąd? Jest spoko.
Ja no.
Nie, nic, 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 żartujemy sobie.
No to testujecie ilość miejsca na tylnej kanapie, tak? Na kolana tam może dzisiaj usłyszałem, że dwa centymetry się udało zwiększyć, tak?
No ja czuję te dwa centymetry.
Czujesz te dwa centymetry, zdecydowanie.
To jest, to jest tak zwany, czy nie, to jest tak zwany legroom.
I tutaj z lewej strony przejedźmy.
Biznes klasa, no. Że to po prostu coś robimy nie tak, nie, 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 nie możesz tak nabijać z tego cały czas. Nie możesz.
Zatrzymajmy się po prawej stronie
Więcej nas nie zaproszę.
No chyba nie.
może.
Tylko oni tutaj parkują, więc ja bym tutaj nie przeszkadzał, wiesz, bo jak teraz mi tutaj wjedziesz, to nie wiem, czy mi się uda. Zaparkujmy po lewej stronie tam, żeby im tutaj nie przeszkadzać w ich próbie. Trójka jest, to z trójki nie ruszy raczej.
A, trójka, sorry. Do automatu jestem przyzwyczajony.
No i tutaj się zatrzymajmy, tu, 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 tu.
Dobra.
Gotowy?
Tak, witaj w mojej kuchni.
Dzień dobry! <laughs> Czekaj, bo tu muszę... Zer...
A to ma wideo!
A, jest widzę. Trzy, cztery... Nie, nie, nie taką. <laughs> No, trzy, cztery...
Weź tu jakąś ciemność wsadź. Ciemno, ciemno, zrób mi ciemno.
Rób mi! A diskopolowcy zawsze sobie robią tak zdjęcie.
O właśnie.
Ile zostało? Jeszcze cztery. Poczekaj, ale zrobię samochodowi całemu.
O.
W sumie taka pamiątka. Jak mnie nie, jak mnie nie było, mówiłeś coś do kamery?
Nie.
To dobrze.
Pokazywałem się tylko.
To dobrze, ale... A, że zaczes włosów i te sprawy.
Ale co, wytniesz mnie?
Z kamerki?
No.
No jak tutaj robiłeś głupoty, jak mnie nie było, to cię wytnę. Bo wiesz, nie oszukujmy się, ja jestem, ja muszę być głównym bohaterem.
Królem internetów i YouTube'a.
Tak jest. Wiesz. Kradniesz mi show i... No wiesz, o co chodzi.
Nie, no rozumiem.
Nie, no to lud...
Prawa, prawa autorskie. Ja, ja, ja...
Ej, ludzkie sprawy.
No.
Zawiść, <laughs> nienawiść. Czujesz emocje?
Nie, generalnie czuję, jak mi to auto wyrywa z rąk. <laughs> Tak samo jak w tej G T, jak startowaliśmy. Myślałem, że, że nie wytrzymam tego.
Mówisz o tym launch controlu na śniegu?
No nie, no zupełnie, zupełnie. Po prostu gdyby nie to, to by mi wypadła kierownica z rąk.
Nie wiem, słyszałem, słyszałem o tym. To... Francja.
Ale fajnie, miał takie trzy światełka jak w Formule jeden.
Hmm.
To jest nie tak dłużej powiedzieć, tak bardziej ją ogarnął.
No ale to można się pewnie potem... Co to się stało?
To od tej mocy.
Czy o czym myśmy mówili?
Że można.
A, można się potem o nią pewnie upomnieć, nie? Na zasadzie, nie wiem. Dawaj!
No. <laughs>
<laughs> A ja myślę takiego maila, dawaj! Tylko ona kiedy w marcu wchodzi, to po prostu napiszę jedno słowo.
No. Dawaj w marcu.
Taka, taka historia jest jak ten, jak ponoć ktoś tam chciał, jakiś kolega Hugh Hefnera chciał mu udowodnić, że Playboy jest znany, to wrzucił, słyszałeś o tym, kopertę tylko ze znaczkiem króliczka.
No. Mhm. Nie. No.
I to do niego doszło, w środku był list. Hugh Hefner dostał to, ja tam było, skoro to dostałeś, znaczy, że coś tam osiągnąłeś, jakaś taka.
Mhm. Spoko.
Więc wiesz, to równie dobrze można im wysłać jednego, wiesz, na zasadzie po prostu wysyłam ze swojego adresu mailowego, piszę jedno słowo, dawaj.
Tylko z mailem. A.
I masz.
No właśnie, zobaczymy, jak zareagują. Ja to zrobię.
Dobra.
Wracam właśnie z prezentacji nowego Megana i to jest po prostu wręcz encyklopedyczny przykład na to, jak jedno małe zaniedbanie może wszystko zepsuć. Chodzi o to, że dostaliśmy samochód, którym tam mieliśmy przejechać przez pół Warszawy i tam jakieś jeszcze różne rzeczy nim porobić. Samochód z totalnie niewyważonymi kołami. Albo nawet tylko jednym, gdzieś, albo ciężko mi powiedzieć. Generalnie po prawej stronie były albo dwa niewyważone koła, albo jedno. Tak bardzo niewyważone, jak jeszcze nie miałem kół niewyważonych. Przy stu na godzinę to tak wszystko w tym samochodzie trzaskało. Dziwnie, bo dziwnie jest mówić do kamerki, bo ludzie się patrzą i się wychodzi na kretyna. W każdym bądź razie bardzo fajna jest ta nowa Meganka. Do tego jeszcze dochodzi faktor lubienia przeze mnie Renault, więc w ogóle mi się samochód podoba. Natomiast ten detal, naprawdę, to jest coś takiego, że ktoś po prostu nie dopilnował. No nie jakaś jedna osoba. Nie wiem, albo po prostu mieli taką checklistę przed wydaniem samochodów prasie, mediom, no nie, nam, dziennikarzom i, e, i tam po prostu było wszystko, wszystko, wszystko jest, ale kurde, brakowało takiej jednej opcji. Rozpędź się samochodem do stówy i zobacz, czy nic się nie dzieje. Także takie mam straszne mieszane uczucia. Szkoda, bo to jest super fajny samochód i sam w sobie jest po prostu fajny, a jak się jeszcze go pomnoży przez ten faktor mojego lubienia wszystkich Renówek, to naprawdę no nie to, że jestem jakoś bardzo zachwycony nową Meganką, bo cały czas mi się podoba ta obecna i nie uważam, żeby się zestarzała aż na tyle, że już trzeba nowy model wprowadzać. Natomiast e, no ten nowy jest naprawdę, to jest fajny samochód i ten jeden mały detal, to jedno niewyważone koło, czy tam dwa, no sam nie wiem, co o tym myśleć, bo